Witajcie kochani na Morning Prayer Walk w Nowy Rok. Wybraliśmy się wszyscy razem, ale ja na chwilę się od, oddaliłam, bo od rana przychodzi do mnie takie słowo, którym się chciałam z wami podzielić. W starym roku e, na konferencji u Armii Dzieci dzieliłam się takim fragmentem z Mateusza, w którym bardzo wyraźnie e, jest opis dotyczący e, z czasów ostatecznych, gdzie jest napisane, że będziecie słyszeć wieści wojenne, będziecie słyszeć rzeczy, które będą się dziać, ale to będzie początek boleści. I też jest na, bardzo napisane wyraźnie, nie bójcie się. Nie bójcie się tego, co przychodzi. Nie bójcie się, ale wytrwajcie. I na końcu jest napisane, że zanim wszystko się wydarzy, to będzie taki czas, że będzie taki czas, że po Ewangelia rozniesie się na krańce świata, na końce ziemi i będzie bardzo duże poruszenie. Poruszenie Bożej obecności, poruszenie Bożej łaski. Kiedy rano się obudziłam dzisiaj, bardzo mocno wrócił mi ten fragment o Bożym poruszeniu, ale też bardzo mocno przyszedł mi ten fragment dotyczący, dotyczący wesela w Kanie Galilejskiej, wesela Baranka. I mam bardzo mocne takie poruszenie w sercu, że czas przyspieszył, że musimy zwrócić uwagę na to, co się tam działo. I wiesz, mamy tam przykład Matki Jezusa, Marii, która przyszła i powiedziała do Niego, zabrakło wina. Nie ma wina. Jezus jej powiedział, że to jeszcze nie są te pory i czasy. Po czym ona powiedziała uczniom, słuchajcie, idźcie i czyńcie cokolwiek On wam mówi. W Passion Translation mamy napisane, bądźcie posłuszni do końca temu, co usłyszeliście, temu, co macie zrobić. No i znowu mamy następną rzecz, tak? Kiedy Jezus mówi do nich, przynieście te sześć stągwi wody, sześć stągwi, na, które służą do wody, do oczyszczenia i napełnicie je wodą. I wiesz, i to jest bardzo ciekawe, że Jezus użył e, tych dzbanów służących do niesienia wody na oczyszczenie. I ta woda została przeniesiona w wino, przemieniona w wino, której e, na weselu spróbował, e, spróbował człowiek, który był takim wodzirejem i który, e, który powiedział, że jak to zrobiłeś do pana młodego, że zachowałeś tak dobre wino na sam koniec. I wiesz, czasami jest taki moment, w którym nam już brakuje czegoś, co jest dobre, brakuje nam takiego Wina Ducha Świętego. I Jezus mówi, trzeba przyspieszyć. On wiedział od razu, że będzie trzeba przyspieszyć, ale Jezus przyspiesza w naszym życiu z wylaniem Ducha Świętego. Czyli dochodzimy do takiego miejsca dla wielu z nas, wielu z was już jest w tym miejscu, dlatego mówię wam to w nowym roku, w którym nie macie za dużo siły i w którym naprawdę robicie wiele rzeczy, staracie się być dobrzy, staracie się wypełniać wszystkie rzeczy, staracie się modlić, ale czujecie, jakbyście nie mieli na to siły, jakbyście nie mogli dalej biec. I wierzę, że w życiu u wielu z nas i w ogóle teraz w tym, co się dzieje, Bóg odwraca nasze oczy na to, co się ma dziać w czasach ostatecznych, ale nie tego, co podpowiada nas nasz lęk, ale tego, co On mówi, że ma się wydarzyć dla nas, czyli ma się wydarzyć Boży przełom na całym świecie. I mówi do nas, słuchajcie, jest czas, abyście byli posłuszni i zrobili to, co ja wam mówię. Abyście przynieśli wodę w stągwiach. Czyli coś, co nie owocuje, co nie przydawało, znaczy coś, co nie do tej pory było puste, żebyście napełnili to, napełnili to, a ja zamienię wodę w wino. I co jest bardzo ciekawe, wino jest to oczyszczenie doskonałe. Wino jest symbolem sądu Bożego przez krew Jezusa, ale wino jest też symbolem łaski Bożej przez krew Jezusa. Czyli sąd jest łaską Bożą nad Kościołem, nad każdym z nas, ale jednocześnie wino, dobre wino jest też po prostu obecnością Ducha Świętego. Dlatego po prostu, kiedy Duch Święty stąpił, to do apostołów ludzie mówili, co się dzieje, jest dopiero trzecia godzina dnia, a oni są upici młodym winem. Czyli powinni być wieczorem upici, a jest, a jest, a są pijani już rano. I wtedy, wtedy Piotr do nich głosił, że, że to nie to, że my nie jesteśmy pijani, że to jest Duch Święty. I wtedy powstał, słuchajcie, <laughs> co jest ciekawe, e, największy kościół, największa eklezja, która mogła powstać z małej grupy ludzi. Więc Bóg dokonał pomnożenie. I mam takie wrażenie, że to jest taki czas, który do nas przychodzi, w którym bardzo ważne, żebyśmy zwrócili uwagę na posłuszeństwo i na to, żebyśmy zrobili to, co mamy zrobić, żeby Duch Święty był wylany, żebyśmy chodzili w mocy Ducha. Wiesz, coraz więcej rzeczy takich mnie spotyka, niezwykłych, jakby yy, miała widzieć, że kamienie się poruszają, że kamienie zaczynają wydawać głos. I wiesz, jest fragment w Amosa w dziewiątym rozdziale, który na pewno znacie, w którym jest napisane, że e, żniwiarz idzie bezpośrednio za oraczem.
Ja w ostatnim czasie miałam takie przeczucia, takie bardzo mocne, Boże, myśmy byli takimi oraczami, tak się namęczyliśmy. A teraz po prostu jakby idą inni, coś tam robią, nie wiadomo co robią. I nie, nie ma tego, który jest tym żniwiarzem. I wtedy Bóg zwrócił uwagę moj, mojego serca na Amosa. Zobacz, po prostu żniwiarz idzie zaraz za oraczem. Pominął siewcę. A później jest napisane, siejący, y, później ten, który idzie, aby tłoczyć wino, idzie zaraz za tym zasiejącym. Czyli dla mnie to jest taki fragment mówiący o tym, że czas przyspiesza, że Bóg powoduje szybszy wzrost, szybsze rzeczy i wierzę, że jesteśmy w takim czasie. Dlatego modlę się, żeby zgodnie z tym, co gdzieś odebrałam na końcu roku, żebyście zaczęli wchodzić w swoje przeznaczenie i żebyście się dali obmyć y, Słowem Bożym, y, wodą Słowa Bożego i winem Słowa Bożego, którym jest nasze wybawienie, i żebyście liczyli na łaskę, którą Bóg nam daje w tym roku, że będziemy widzieć plony, plony niezmierzone. Kiedy byłam na konferencji na koniec roku Armii Dzieci, zobaczyłam tonę głodnych ludzi. Byłam zszokowana, jak wielki jest głód. Bóg odpowiada na głód. Bóg odpowiada na to, co jest w naszym sercu, więc ja modlę się, aby głód, który jest w naszym sercu, jeszcze się powiększył, abyśmy naprawdę pragnęli e, wina Ducha Świętego. W tym roku wyszła też książka bardzo ciekawa, w zeszłym roku. Upij się młodym winem, co dla mnie było wow, Boże, naprawdę dużo rzeczy się dzieją, jakby Bóg odwracał nasze oczy od tych e, złych rzeczy, które się dzieją, które mają nas zniechęcić. Jakby mówił do nas po raz kolejny, przestańcie słuchać lęków, przestańcie słuchać e, strachów, zacznijcie poruszać się w kierunku waszego oka cyklonu. To, co już mówiłam kilka razy i to mówiłam też na konferencji. Stańcie w miejscu waszego przeznaczenia, a wtedy zobaczycie, że woda, słowa, którą niesiecie, przeniesie się w wino. I powiem wam na koniec takie świadectwo, które nasz cudowny przyjaciel, który kiedyś przy nas wzrastał, nam opowiedział. Poprosił nas o modlitwę o swojej mamę. Pozdrawiam cię, kochany, i twoją żonkę, bo czasami nas tutaj słuchasz. I napisał do mnie, słuchajcie, módlcie się o moją mamę. Ona ma ciężką operację oka. Jest bardzo duże zagrożenie, ona ma wysokie ciśnienie. Wiesz, modliliśmy się. Później napisał mi, że słuchaj, po iluś dniach jest okej. Mama miała tą operację, ona się udała, wszystko jest okej. Ale potem napisał mi, muszę, muszę ci jeszcze dokończyć. Muszę ci jeszcze coś napisać, co się stało. Co dla mnie było takim suwerennym działaniem Boga. On mówi, ja powiedziałam mojej mamie, że ludzie się o ciebie modlą. Ludzie, którzy wierzą w anioły i wierzą, że oni się mogą poruszać. E, już nie pamiętam, jak to było, ale mówi, i moja mama mówi, że dzień przed operacją w nocy, znaczy, że przed dzień operacji, przed noc operacji w nocy, e, przyszła do niej jakaś postać na biało ubrana i dała jej tabletkę. E, I po tej tabletce spadło jej ciśnienie i dzięki temu mogła mieć tą operację. I ona później próbowała się dowiedzieć następnego dnia, kto jej podawał jakąś tabletkę w nocy. Nikt, nikt się do tego nie przyznał. Nikt nie mówił po prostu, że, że tą tabletkę jej dał. Więc ona po prostu <laughs> miała wrażenie, że coś jest nie tak. I kiedy on z nią zaczął rozmawiać, ona mówi, no naprawdę coś się stało. Bóg miał swój w tym udział i nie mogę zaprzeczyć. Także kochani, naprawdę Bóg ma udział w nawracaniu ludzi. To są takie pierwsze owoce, pierwsze śliwki, na które musimy zwrócić uwagę. Naprawdę to jest czas na posłuszeństwo. Naprawdę to jest czas na to, abyśmy posłuchali tej kobiety cudnej, która była matką Jezusa, i abyśmy zrobili to, co ona, czy stawili swojego ucha. Wiesz, Maria była widzącą. Ona naprawdę widziała sporo rzeczy, które się dzieją i słuchała Boga we wszystkim. Była poddana i posłuszna. Kilka razy narażając się przez to. Wiesz, ja wierzę, że my musimy wziąć z niej przykład. I kiedy ona mówi, tak, do swoich uczniów, to my też musimy przemówić do ludzi, aby byli gotowi na przemówienie, aby przemienienie, aby byli gotowi na poddanie się. I co jest ciekawe, to było, ja po prostu powiem wam, pierwszy raz zwróciłam na to uwagę, przecież czytam to tyle razy, że to były naczynia, które nosiły po prostu wodę do obmywania. My też jesteśmy takimi naczyniami, my też nosimy wodę do obmywania. I wierzę, że Bóg, oczyszczając nas swoją krwią, oczyszczając nas ze skazy i zmazy poprzez swoją łaskę, napełnia też nas po prostu, napełnia też nas <laughs> winem, winem, winem Ducha Świętego. I będziemy w stanie w mocy znaków i cudów poruszyć się do naszego przeznaczenia i zobaczyć to, na co wszyscy czekamy, na przemienienie narodów. Kochani, ściskam was mocno w nowym roku.